Podcast z duszą. Wielki Post, dzień 40. Tomasz a Kempis o przyjaźni z Jezusem. Błogosławiony, kto wie, czym jest miłość do Jezusa i odrzucenie samego siebie ze względu na Niego. Należy zostawić ukochane w imię ukochanego, ponieważ Jezus chce, by kochano Go jako jedynego, ponad wszystko. Miłość do tego, co stworzone, jest złudna i niepewna. Miłość względem Jezusa jest pewna i trwała. Kto zwiąże się z tym, co stworzone, upadnie wraz z tym, z czym się związał. Kto pokocha Jezusa, zyska siłę na wieczność. Jego kochaj i z Nim utrzymuj przyjaźń. On cię nie zostawi, choćby wszyscy odeszli. Gdy nadejdzie koniec, On nie pozwoli ci zginąć, czy tego chcesz, czy nie. Kiedyś będziesz musiał rozstać się ze wszystkim. Trzymaj się Jezusa w życiu i w śmierci. Powierz się temu, kto jako jedyny może ci pomóc, gdy wszyscy cię zawodzą. Twój ukochany ma taką naturę, że nie chce niczego innego, jak tylko posiąść twoje serce i jak król zasiąść w nim niczym na swoim tronie. Jeśli potrafisz odciąć się od wszystkiego, co stworzone, Jezus chętnie z tobą zamieszka. Zrozum, że Jezus wypełni każdą przestrzeń w sercu, z której usuniesz to, co ziemskie. Nie ufaj i nie opieraj się na trzcinie chwiejącej się na wietrze. Każde ciało jest przecież jak polne ziele, a chwała jego opada jak zwiędłe kwiaty. Szybko zbłądzisz, jeżeli będziesz zważać tylko na ludzką powierzchowność. Jeśli bowiem w innych szukasz swojego pocieszenia i korzyści, wiele razy poniesiesz szkodę. Jeżeli we wszystkim szukasz Jezusa, z pewnością Go znajdziesz. Jeśli zaś szukasz siebie, to również znajdziesz, ale na własną zgubę. Człowiek, który nie szuka Jezusa, jest dla siebie samego bardziej groźny niż cały świat i wszyscy jego wrogowie. Gdy Jezus jest obok, wszystko jest dobre i nic nie wydaje się trudne. Zaś gdy Go zabraknie, wszystko staje się cierpkie. Każde pocieszenie jest marne, jeżeli to nie Jezus mówi z naszego wnętrza.
Jeśli natomiast On wypowie jedno choćby słowo, odczuwamy wielkie pocieszenie. Czy Maria Magdalena nie podniosła się natychmiast z miejsca, w którym płakała, gdy Marta powiedziała jej: Nauczyciel tu jest i woła cię. Szczęśliwa to godzina, w której Jezus przywołuje od łez do radości. Jak jałowy, jak twardy jesteś bez Niego. Jak głupi, jak marny, jeśli pragniesz czegoś poza Jezusem. Czy nie jest to większa szkoda, niż gdybyś utracił cały ten świat? Co może zapewnić ci świat bez Jezusa? Żyć bez Niego to istne piekło. Żyć z Nim to słodki raj. Gdy jest z tobą Jezus, nie może ci zaszkodzić żaden nieprzyjaciel. Kto Go znalazł, natrafił na wielki skarb, prawdziwe dobro ponad wszystkie dobra. A kto stracił Jezusa, utracił wiele więcej niż cały świat. Najuboższy, kto żyje bez Jezusa, najbogatszy, kto żyje z Jezusem. Umieć rozmawiać z Nim to wielka sztuka, a umieć Go zatrzymać to wielka mądrość. Bądź pokorny i pełen pokoju, a będzie z tobą Jezus. Oddaj się Bogu i wycisz się, a pozostanie z tobą Chrystus. Jeżeli skupisz się na tym, co zewnętrzne, łatwo możesz wygnać Jezusa z serca i stracić Jego łaskę. A jeśli Go przepędzisz i utracisz, do kogo uciekniesz, kogo znajdziesz, by był twoim przyjacielem? Nie możesz dobrze żyć bez przyjaźni, a jeśli Jezus nie będzie dla ciebie najbliższym spośród przyjaciół, poczujesz wielki smutek i opuszczenie. Głupio więc czynisz, pokładając swoje zaufanie i szukając szczęścia w kimś innym. Lepiej mieć cały świat przeciwko sobie, niż odtrącić Jezusa. Niech więc On jako jedyny spośród twoich bliskich cieszy się szczególnym rodzajem miłości. Wszystkich innych kochajmy ze względu na Jezusa. Jezusa zaś ze względu na Niego samego. Tylko Jezusa Chrystusa należy szczególnie kochać, ponieważ jako jedyny ze wszystkich przyjaciół jest dobry i godny zaufania. Ze względu na Niego oraz w Nim samym szanuj zarówno przyjaciół, jak i wrogów. Módl się do Niego za nich wszystkich, żeby poznali i pokochali Go wszyscy. Nigdy nie pragnij szczególnych oznak chwały czy miłości, ponieważ przynależą one tylko Bogu, który nie ma w sobie równych. Nie żądaj, żeby czyjeś serce było zajęte tylko przez ciebie, ani ty nie zajmuj się miłością do nikogo innego.
Niech Jezus będzie w tobie i w każdym dobrym człowieku. Zachowaj czystość i uwolnij się wewnętrznie od związku z czymkolwiek, co stworzone. Musisz być nagi, nieść do Boga czyste serce, jeśli chcesz być wolny i zobaczyć, jak dobry jest Pan. To prawda, nie przyjdziesz do Niego, jeśli nie spłynie na ciebie Jego łaska i nie przyciągnie cię do Niego, żebyś oczyścił się i wyzbył wszystkiego i sam na sam z Nim połączył. Człowiek może bowiem wszystko, gdy spływa na niego łaska. Kiedy zaś ona ustępuje, staje się biedny i słaby, jakby wystawiony na uderzenia. Nie można z tego powodu załamywać się i tracić nadziei. Przeciwnie, trzeba ze spokojem trzymać się woli Boga i znosić wszystko dla chwały Jezusa Chrystusa. Po zimie bowiem przychodzi lato, po nocy wraca dzień, a po burzy piękna pogoda. Fragment pochodzi z książki o naśladowaniu Chrystusa Tomasza a Kempis, wydanej przez wydawnictwo Esprit. Więcej informacji na www.esprit.com.pl.